Kluski z rosołem? Słuchasz Polski Daily, podcastu dla osób, które uczą się języka polskiego, interesują się polską kulturą, historią, społeczeństwem i wszystkim związanym z Polską. Nazywam się Paulina Lipiec, jestem nauczycielką języka polskiego i autorką różnych materiałów i kursów do nauki tego języka, które znajdziesz na stronie polskidaily.eu. Na tej stronie polskidaily.eu znajdziesz też transkrypcję odcinków mojego podcastu. A jeśli masz konto na Instagramie, to na moim kanale Polski Daily znajdziesz też mnóstwo krótkich lekcji, krótkich filmików ze słownictwem, gramatyką czy wymową. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj mam dla Ciebie odcinek o bardzo ważnej osobie w polskiej kulturze. Nie jest to naukowiec, nie jest to malarz, nie jest to piosenkarz, ani nawet pisarz. Chociaż jak wiesz, być może wiesz, bardzo lubię polskich pisarzy. Jest to człowiek, do którego ja sama żywię ogromną sympatię. I wydaje mi się, że jeśli ty też go poznasz, to też będziesz go lubić. Posłuchaj. Amerykanie mają Martę Stewart, Anglicy mają Gordona Ramsaya, a my mamy Roberta Makłowicza i nie zamienimy go na nikogo innego. Robert Makłowicz to nie tylko kucharz, ale też autor książek historycznych i kucharskich, podróżnik oraz gawędziarz, czyli osoba, która pięknie opowiada historię. Większość starszych Polaków, w tym ja, bo jestem już na tyle starsza, że używam frazy a kiedy byłam młoda, to mieszkałam w Polsce. A więc większość starszych Polaków poznała go w 1998 roku, kiedy po raz pierwszy na ekranie TVP, Telewizji Polskiej, pojawił się program Podróże kulinarne Roberta Makłowicza.
W tym programie dziennikarz radiowy i historyk z wykształcenia, który do tej pory nie miał wiele wspólnego z kuchnią poza byciem smakoszem, podróżował po najodleglejszych zakątkach świata, gdzie gotował w plenerze, jednocześnie opowiadając o historii i kulturze tego miejsca. To brzmi jak praca marzenie, nie? Makłowicz zaskarbił sobie sympatię Polaków z wielu powodów. Po pierwsze, umie pięknie opowiadać. Używa bardzo literackiego, poetyckiego języka, a przy tym ma przyjemny dla ucha głos. Taki niski, bardzo męski głos. Po drugie, ma lekkie, a jednocześnie inteligentne i niewulgarne poczucie humoru. Po trzecie, wygląda jak ktoś, z kim chętnie napilibyśmy się wódki na weselu. To znaczy nie ja, bo ja wódki nie piję, ale myślę, że wielu Polaków tak. Jest niski i krępy i przynajmniej na pierwszy rzut oka zupełnie niegroźny. W przeciwieństwie na przykład do wściekłego Gordona Ramsaya czy wyniosłej Marty Stewart albo naszej aroganckiej, nieprzyjemnej Magdy Gessler. Zdarza się, że Makłowicz oblizuje palce podczas gotowania, że silny wiatr zdmuchnie mu ze stołu pokrojone składniki, albo że się oparzy, jak to przecież bywa w kuchni. Nie wszyscy wiedzą, że ten popularny kucharz ma wielokulturowe pochodzenie. Jest z pochodzenia i Ormianinem, i Polakiem, Ukraińcem, Węgrem i Austriakiem. Bardzo interesuje się historią Austro-Węgier, co widać nawet w imieniu jego syna, Ferdynanda Franciszka, a także oczywiście w jego programach. Jest też ogromnym fanem Dalmacji, więc jeśli chcesz dowiedzieć się, jak gotować chorwackie potrawy, wejdź na jego kanał na YouTubie. No właśnie, w telewizji Makłowicz już nie pracuje, bo w 2017 roku polska telewizja wykorzystała fragment jego programu do promowania partii politycznej, która wtedy rządziła Polską. Chyba wiesz, o jakiej partii mówię. Wtedy pan Robert się wkurzył i zażądał usunięcia fragmentu jego programu ze spotu promocyjnego, na co Telewizja Polska go zwolniła.
To był strzał w stopę, szczerze mówiąc, bo nie ma drugiej tak powszechnie lubianej postaci w polskich mediach. 3 lata później, jak Feniks z popiołów, wrócił, ale już nie do TVP, tylko na swój własny kanał na YouTubie, gdzie dzisiaj możesz go oglądać. I rób to, jeśli chcesz pięknie mówić po polsku. Oprócz gotowania na ekranie, Makłowicz pisze też mniej lub bardziej poważne książki, jak na przykład Dialogi języka z podniebieniem, które są zbiorem listów do jego przyjaciela, kucharza Piotra Bikonta. Jest to jednocześnie książka kucharska. Panowie rozmawiają w niej o różnych składnikach potraw. Na przykład, co robi kefir w polskiej kuchni, dlaczego Polacy nie znają nazw różnych rodzajów ziemniaków, chociaż przecież to nasze ulubione warzywa, albo dlaczego tak źle traktujemy w Polsce bakłażany. Język tych listów jest trochę stylizowany na archaiczny, więc może być trudny, ale przeczytam Ci fragment. I pamiętaj, że transkrypcję znajdziesz na mojej stronie razem z listą słownictwa na Quizlet, jeśli to jest trudne. Czytam. W pierwszej Rzeczypospolitej bakłażany jadano, przypisując im moc afrodyzjaku, a wcale nie musiano ich sprowadzać z zagranicy, bowiem w basenie Morza Czarnego udają się świetnie. Późniejsze zmiany ustrojowe oraz terytorialne wyrugowały oberżyny z polskich garnków. Teraz wróciły, lecz przez kapuściano-ziemniaczaną większość traktowane są nieufnie. W knajpach je znajdziesz, zwłaszcza śródziemnomorskich, lecz na stole w przeciętnym domu raczej nie. Sam słyszałem, jak warzywni sprzedawcy, nagabywani przez potencjalnych klientów o przepisy na tę dziwną jarzynę, radzili kroić w plastry i panierować. Pani złota, rzucamy na tłuszczyk i smakuje prawie tak samo jak schabowy. Nawet nie próbuję wyobrazić sobie czegoś, co ma smakować nieco gorzej od schabowego. A myśl, że plastry bakłażana miałyby zostać pokryte bułką tartą, wywołuje mój gwałtowny sprzeciw.
Dzisiaj trudno znaleźć tę książkę, bo napisali ją w 2003 roku, ale uważam, że to arcydzieło. A Makłowicz to arcymistrz języka polskiego. I nie tylko ja tak myślę. Cała Polska uważa Makłowicza za mistrza pięknej polszczyzny i autora najzabawniejszych powiedzeń. Bo w jego programach on zawsze dzieli się jakimiś mądrościami, porównaniami, metaforami. Wiecie, człowiek orkiestra. Te, które najbardziej mnie rozbawiły, to te. W garze trzeba zamieszać jak w życiu. Piana trzyma się miski jak Rosjanie Kaliningradu. Recepta na poprawę naszej sytuacji? Mniej buraków w Sejmie, a wszystko będzie cacy. Tutaj muszę wyjaśnić, że burak to oczywiście czerwone warzywo, ale też ktoś chamski, ktoś bez kultury. Prostak. Wiem, że to jest normalne imię męskie w Turcji, ale dla nas negatywne. Następne. Kieliszek zimnego wina należy się jak psu kość, albo też królikowi sałata. I jeszcze jeden. Ciasto kruche jak pokój na Bliskim Wschodzie. Słowo kruchy może znaczyć, że coś jest łamliwe, na przykład jak croissanty. Ciasto francuskie jest kruche, ale krucha może być też właśnie sytuacja polityczna, taka niestabilna. To, że gwiazda Roberta Makłowicza świeci dzisiaj tak samo mocno jak 20 lat temu, bardzo mnie cieszy. Przede wszystkim dlatego, że dzisiaj trudno jest osiągnąć taką popularność dzięki prawdziwej inteligencji, autentyczności, transparentności czy braku skandalów. A u Makłowicza skandali nie ma. Faktycznie mówi to, co mu ślina na język przyniesie, czasem mówi jakieś głupoty, ale ma na tyle umiarkowane poglądy, że chyba nikogo nie irytuje. Wydaje się, że dzisiaj trzeba rzucać w ludzi talerzami, obrażać właścicieli restauracji i robić sobie półnagie zdjęcia w luksusowych lokalizacjach, żeby zostać docenionym przez mainstream. A Makłowicz daje swojemu buldogowi francuskiemu koperek i cieszy się jak dziecko, że mu smakuje. A my cieszymy się razem z nim.
I to wszystko w tym odcinku o tym bardzo pozytywnym, sympatycznym i inteligentnym człowieku. Naprawdę polecam jego kanał, można się wiele nauczyć i posłuchać pięknej polszczyzny. A tymczasem, jeśli chcesz zapisać się na moją stronę internetową, to masz wyjątkową okazję zdobyć 20% zniżki na wszystkie subskrypcje oprócz rocznej z kodem Robert. Promocja jest ważna do końca kwietnia 2025 roku. To już koniec i bomba. Kto nie słuchał, ten trąba. Cześć!